Pisze święty Jan od Krzyża w trzeciej strofie poematu Noc ciemna.
W noc pełną szczęścia błogiego, pośród ciemności, gdzie mnie nikt nie dojrzał, jam nie widziała niczego, nie miałam wodza, ni światła innego ponad ten ogień, co w sercu mym gorzał.
Noc została już pokochana, nie jest już ciemna i nie jest już nie do określenia. Ta noc w najtrudniejszym wydaniu jest już przez oblubienicę przyjęta i nazwana szczęśliwą, nocą szczęścia. To spojrzenie oczywiście z perspektywy przeżytego już czasu i przestrzeni światła, w jakiej znajduje się człowiek. To pełne pokoju wspomnienie przebytej drogi i bycie blisko Boga, oblubieńca swego serca. Masz już zatem za sobą ten czas trudnych doświadczeń, które symbolizuje noc ciemna. Co wcale nie znaczy, że ciemności zupełnie minęły. Otóż nie. One zmierzają do poranka, a zatem one nadal są. Ale uwaga, nie są już przeszkodą, bo teraz nie musisz wcale wszystkiego widzieć i wszystko rozumieć. Teraz te mroki stanowią aurę bliskości stworzenia i Stwórcy. To moment zaufania, bez widzenia, bez oglądania w szczegółach. To ciemna kontemplacja. Teraz wystarcza ci obecność i podana dłoń. Teraz masz Boga tylko dla siebie. Masz Go w istocie takim, jaki jest, chociaż Go nie rozumiesz. I nie chcesz postrzegać swego Stwórcy poprzez pryzmat tego, co inni ci o nim powiedzieli, czy też sam oczekiwałeś.
Ciemności dają ci gwarancję autentyczności. Nikt cię nie zauważa, nikt cię nie ocenia, nikt cię nie odciąga. Jesteś sobą. Wszystko dzieje się w ukryciu, w tajemnicy przed innymi. Dlatego wyjątkowością tego doświadczenia nie jesteś w stanie z nikim się podzielić. Zresztą po co? Teraz nikt was nie widzi i ty niczego nie widzisz poza nim, twoim Stwórcą. A jeśli dostrzegasz innych, to tylko w klimacie prawdy, dobroci i piękna Boga. Patrzysz swoim wzrokiem, ale widzisz otoczenie wzrokiem samego Boga. To wszystko w końcu skłania oblubienicę, stworzenie rozkochane w swoim Stwórcy, do zauważenia wodza, który jest sprawcą tej drogi spotkania. O co dokładnie chodzi? Otóż w komentarzu do pierwszej strofy poematu Noc ciemna święty Jan ewidentnie dał do zrozumienia, iż przygoda dojrzałej wiary musi mieć moment zauroczenia, zachwytu oraz pociągnięcia. I dzieje się to z interwencji Boga, a przez ciebie jest to początkowo przeżywane na poziomie zmysłów i emocji, wyobraźni i rozumu, pobudzonej pamięci i rozpalonej woli. Ale uwaga, to nie wystarcza, gdyż jak każde doświadczenie bez kolejnych impulsów słabnie. Ponadto Bóg, by ustrzec cię od wpychania go w schematy ludzkich wyobrażeń, zaprowadza posuchę w twoich zmysłach, emocjach i władzach wyższych. W ten sposób wprowadza cię w noc. Jest jednak coś, co pomimo oschłości i ciemności pcha cię do ciągłego wychodzenia i poszukiwania. Coś, czego nawet ciemności i oschłość nie są w stanie zabić. Jest to rodzaj wewnętrznego światła, które oblubienica nazywa gorejącym, płonącym w sercu. To już nie jest tylko wrodzona tęsknota stworzenia za Stwórcą. To już nie jest tylko opisana w pierwszej strofie pieśni duchowej rana miłości, która nieustannie każe ci poszukiwać raniącego. To coś więcej. Oczywiście, że Bóg cię zranił samym sobą, wzbudził tęsknotę, oczarował swoją piękną miłością i zostawił pustkę, którą tylko On jest w stanie wypełnić. Ta rana jest celowa i niezmienna w zagojeniu. To rana mobilizująca cię do większego szukania i kochania przez całe życie. Ta rana pragnie spotkania. Ona wydobywa z ciebie coraz większą miłość.
Ale uwaga, w tej trzeciej strofie, na tym etapie nocy, chodzi jednak jeszcze o coś więcej, a mianowicie o światło Bożej obecności w tobie. Otóż podstawą tożsamości człowieka jest sam Bóg, ukryty wewnątrz jego duszy. On chce, byś odnajdywał go w sobie i w konsekwencji odkrywał siebie. Ale uwaga, nie po to, by się zajmować sobą, lecz Nim. W Nim odnajdziesz siebie. Nie musisz go ani rozumieć, ani odczuwać. Tutaj to nie pobożność, to nie zmysły dają ci pewność. Doznania nic ci więcej o nim nie powiedzą. Mało tego, spłycą tylko tajemnicę. Szukaj więc go po kryjomu, czyli bez chęci zrozumienia. Oczywiście to droga tylko dla odważnych. Twoje życie bowiem nie może być tylko poprawne, tylko pobożne. Ono musi być szalone i pełne pasji. A będzie takie, kiedy nie będziesz poszukiwał Boga na własną rękę i swoimi siłami, ale kierował się raczej wewnętrznym światłem płonącym, gorejącym w tobie. Bo siłą życia jest właśnie to wewnętrzne światło, którego istotę dokładniej wyjaśni ustami oblubienicy święty Jan od Krzyża w następnej strofie. To twój ukryty żar. Teraz już noc może trwać w nieskończoność, bo jesteś popychany od wewnątrz. Inni cię widzą i zastanawiają się, o co w tym twoim życiu chodzi, takim zwyczajnym, a jednocześnie takim niezwykłym. To jest to otulenie nocą, w której nikt cię nie widzi. Jakie konkretne wskazówki daje ci zatem święty Jan od Krzyża w tej trzeciej strofie? Otóż po pierwsze, ze względu na osobiste, niczym niezakłócane spotkanie z Bogiem, noc jest błogim szczęściem. Po drugie, teraz doceniasz już noc, bo jesteś prowadzony za rękę i ze względu na możliwość potknięcia się, ten ktoś prowadzący jest wyjątkowo blisko. Po trzecie, nic cię już zewnętrznie nie nakręca, nie pobudza, tylko życie wewnętrzne i odkryty tam żar. To jedyne światło. Noc może trwać.
Po czwarte, po cichu zmieniasz świat. Nie potrzebujesz rozgrzanymi emocjami rozgrzewać innych. Jesteś mistykiem codzienności. Nie musisz innym powtarzać, Bóg cię kocha. Ukrytym życiem sam mówisz o tej miłości. I po piąte, niewielu docenia twoją zwyczajność życia wiary, ale to raczej cię cieszy niż przeszkadza. A na koniec jeszcze słowo od świętego Jana z komentarza do poematu Noc ciemna. Dusza idzie, nie przywiązując się już do jakiegoś wewnętrznego, specjalnego światła rozumu, ani do jakiegoś przewodnika zewnętrznego, skąd by mogła uzyskać pewne zadowolenie, a tego została pozbawiona przez owe ciemne mroki. To jednak sama miłość, która w tym czasie w niej płonie i pobudza jej serce do miłości umiłowanego, prowadzi ją, porusza i sprawia, że dusza wznosi się do swego Boga drogą samotną, choć sama nie wie, jak się to dzieje. Tyle na dzisiaj. Jeśli nie obejrzałeś wcześniejszych odcinków, to zachęcam Cię do ich prześledzenia. Natomiast gdybyś chciał wesprzeć produkcję tej serii, to wszystkie informacje, jak to zrobić, znajdują się w opisie. Z góry dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku naszej wędrówki przez ciemności do światła. Pozdrawiam serdecznie, ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.